24 projekty złożono w Urzędzie Miasta i Gminy Kępno w ramach budżetu obywatelskiego. Otwarcie ofert odbyło się we wtorek w kępińskim ratuszu. Dzień wcześniej rozlosowano przedstawicieli organizacji do Rady Seniorów i Rady Sportu oraz członków Komisji Budżetu Obywatelskiego. Budżet obywatelski to część środków, o wydatkowaniu których decydują sami mieszkańcy gminy. Złożone przez mieszkańców projekty zostaną teraz zaopiniowane i wyselekcjonowane przez powołaną do tego celu komisję, która składa się z przedstawicieli urzędu, Rady Miasta i Gminy oraz samych mieszkańców. 10 najlepszych wniosków przejdzie do drugiego etapu. Tutaj jurorami będą już tylko sami mieszkańcy gminy, którzy poprzez głosowanie elektroniczne oraz papierowe wybiorą projekty, które otrzymają wsparcie finansowe.
Idea jest taka, żeby te projekty znalazły się w budżecie roku przyszłego i w przyszłym roku zostały zrealizowane.
Gmina wprowadza nową formę dysponowania środkami publicznymi niejako bezpośrednio przez mieszkańców. Tylko od kreatywności i poparcia społecznego zależeć będzie, czy dana inwestycja zostanie dofinansowana.
Do Kępińskiego Budżetu Obywatelskiego na 2016 rok projekty mogli składać mieszkańcy gminy Kępno, którzy ukończyli 18 rok życia i którzy uzyskali poparcie 25 innych mieszkańców gminy Kępno.
Projekty zadań mogły być złożone na inwestycje do 80 tysięcy złotych, które są możliwe do realizacji w ciągu jednego roku. Do rozdysponowania na cały rok w budżecie obywatelskim jest 300 tysięcy złotych, a wszystkie 24 projekty opiewają na kwotę łączną ponad miliona złotych. Najwięcej projektów złożyli mieszkańcy Olszowy. Wszystkie dokumenty zostaną teraz poddane weryfikacji pod względem formalnym oraz merytorycznym. 9 września rozpocznie się głosowanie mieszkańców na projekty.